A więc jesteś. Dobra. Mam to, czego chciałem. Teraz stworzę mojego ucznia. Będę miał swojego wiernego sługę, który pomoże mi w zniszczeniu Filipa 106. Dobra. Trzeba szybko. Dobra. Dobra, jest dobrze. Dobra. Okej, rozpoczyna się. Ustawienie 1. Silnik. Drugi generator, czyli generator to. Trzeci generator. Czwarty. Piąty. Szósty. Siódmy. Ósmy. Dziewiąty. 10. 11. 12. Mój uczeń jest już gotowy. Teraz muszę przeczekać. Udało się. A ty myślałeś, że się nie uda. I co? Nie odezwiesz się?
Nie uda ci się z nim wygrać. Nie uda.
Mi się uda. Uda mi się. Wygram. Zabiję go. Moim uczniem. I wygram to.
Ach. Brakuje mi mojego syna. Mojej żony. No nic. Robota czeka. Zło nigdy nie ma wolnego. Tak samo ja. Co? Policja? Szybko idę to sprawdzić. Ach, dobra. Dobra. Dobra, dobra. O Jezu! Dobra, dobra. Okej. Dobra. Dobra, oby kuwa Fox się nie mylił. A, dobra, działa to! Dobra. O kurde. Generator, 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 generator! Dobra, udało się. A, dobra, za dużo. Trochę jej tu dużo. A, oła. Kurde, gnoju ty. Ach, dużo ich tutaj. Ach. Ała. Dobra, dobra. Muszę się schować, muszę się schować. Muszę się schować. Co? Granat? A! Dobra, dobra. Okej, dobra, udało się. Dobra. A, chodź tu. Kurde. A. Ile krwi? Ach. Dobra, dobra, dobra. O Jezus Maria, nie panuję nad tymi silnikami. O kurde. Dobra, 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 dobra. Och, dobra. O i hops. O nie, hops. A, cyk. A, kurde. Dobra. Nie pokonacie mnie. Jestem zbyt silny. Dobra. Kurde, gnój się broni. Został ostatni. Dobra. Okej. Gin. O. Dobra, wygrałem. O fuck. Myśleli, że mnie tak łatwo zabiją? Nie ma opcji. Ha!
Dobra. Mój uczeń już prawdopodobnie jest gotowy. Jesteś gotowy, mój uczniu? Okej. A więc przygotuj się w podróż. Jak przygotujesz ten świat na moje przybycie. Przejdziesz przez portal, który ci otworzę w tym momencie. Odsuń się trochę.
Przejdź. I przygotuj. Spróbuj zabić mojego wroga. Zabij Filipa 106. Dobra, teraz wystarczy tylko czekać na odzew. A więc to jest ten świat, bardzo podobny do naszego. Tylko wyczułam w nim mniej zła. Jeszcze się z tym rozprawię. Ale bardzo podobny jest do mojego. To się mój pan i powiedział, kim jest Mroczny X. Idę zobaczyć, jak ta baza wygląda. Czy tak samo? Dosłownie tak samo. Wygląda dosłownie tak samo. Tylko coś tutaj jest innego. Jest tu trochę pusto. Trzeba czekać na niego. Wiem, że to będzie.
Dobra. Muszę teraz poczekać tylko na mój statek. No i tyle tak naprawdę. Dobra, wszystkie dane są wyznaczone, muszę tylko czekać na niego. Dobra. Och. To był nawet ciężki dzień. Co? Kim ty jesteś? Dobra, nie pieprz mi tu głupot. Tylko lepiej stąd idź stąd. Wiesz, kim ja jestem? Co? Skąd ty to wiesz, kim jestem? Dla kogo ty pracujesz? Mów w tym momencie! A! Nie uda ci się tak łatwo, wiesz? A, ho, a, a, A! Ła! Ale ty silny jesteś! A! A! Nie dam mu rady! Jest zbyt silny. Moje ataki nic mu nie robią. A! Ła! A! A! Ten miecz mu nic nie robi. Jakim cudem? A! Kurde. A! Ła! <coughs> A! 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 Nie dam mu rady. Nie dam mu rady. Moje ataki nic mu nie robią. A. A. X-Mobil. Atak 3, 2, 5. Nie dam dłużej rady. Wszystko mnie boli. Zaraz. Nie. Nie dam rady. Nie. A. Komunik. A.